Ambitni Gruzini, pokrzywdzeni Czesi i Ronaldo hamulcowym. Czas na pogadanie sobie o ostatnich meczach pierwszej kolejki fazy grupowej.
Sponsorem naszego kanału jest
Fortuna, bogini Fortuna.
Zdaję sobie sprawę z tego, że w tym intrze padły pewne kontrowersyjne tezy, ale zrobiłem to po to, żeby mieć odnośnik i móc później sobie o tym pogadać w dalszych punktach, które oczywiście poruszymy przy okazji omawiania wczorajszego dnia na Euro 2024. Jakie to punkty? Standardowo MVP dnia, partacz dnia, gol dnia, także kontrowersja dnia i zaskoczenie dnia. Oczywiście zanim przejdę do prawidłowej części odcinka, ja Was jeszcze zaproszę do tego, żeby zaglądać do wszystkich linków w opisie, bo tam chociażby link do Football Team, gdzie jest nowy serwer. Na tym serwerze zwiększone możliwości budowania składu, szybciej się wiele rzeczy dzieje, jeżeli chodzi o budowanie własnego zawodnika. My tam swoją drużynę mamy, tak więc zapraszamy do skorzystania z linku, bo tam wraz z założeniem drużyny z tym linkiem otrzymujecie 50 tysięcy punktów energii na start, ale ponadto jeszcze zapraszam Was do odsłuchania animacji.
Footballteam.pl. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Ponadto zapraszam jeszcze wszystkich pełnoletnich do tego, żeby sprawdzać to, co Fortuna przygotowała na Mistrzostwa Europy. Sprawdzajcie nie tylko link, który jest odnośnikiem do Fortuny w opisie, ale także link do naszej grupy, bo tam dzisiaj pojawi się specjalny konkurs, który przygotowała Fortuna, inny niż te, które dotychczas miały miejsce na naszej grupie. Dużo więcej urozmaiceń, ale po szczegóły oczywiście zapraszam Was na naszą grupę na Facebooku. Moi drodzy, wczoraj tylko dwa mecze, co prawda nie działo się jakoś bardzo mało, ale czas sobie o tych spotkaniach pogadać, tak jak powiedziałem, w formie naszych 5 punktów. Jako że pierwszym punktem jest MVP dnia, trzeba na kogoś postawić. No i kogo by tu wybrać? Jakby nie patrzeć, wykluczone jest postawienie na kogoś z meczu pomiędzy Portugalią a Czechami. Dlaczego? No ten mecz raczej nas zawiódł, a szczególnie Portugalczycy, ale o tym jeszcze będziemy mieli okazję pogadać przy okazji innych punktów, więc trzeba postawić na kogoś z drużyny tureckiej, jakby nie patrzeć, bo raczej stawiamy na zawodników z drużyn zwycięskich, aczkolwiek przyznajmy, że Gruzini zaprezentowali się na tyle dobrze, że wybór kogoś z tego obozu nie byłby jakoś bardzo kontrowersyjny, bo naprawdę zawodnicy, którzy debiutują na Mistrzostwach Europy, się naprawdę obronili. W każdym razie my zdecydowaliśmy się postawić na Ardę Gülera. Jakby nie patrzeć, to genialny występ, do tego okraszony naprawdę piękną bramką. Czy to będzie bramka, która zostanie jeszcze przez nas później przywołana? Nie wiem, ale się domyślam. Oglądajcie dalej, żebyśmy mogli się z wami podzielić naszym wyborem odnośnie trzeciego standardowego punktu. Güler tym jakże pięknym uderzeniem wpisał się na listę 5 najmłodszych strzelców bramki na Euro, na Mistrzostwach Europy. Akurat Güler znajduje się dosłownie na tym piątym miejscu, tak więc też fajne wyróżnienie dla tego młodego zawodnika. Tutaj akurat w drużynie tureckiej była cała masa zawodników, których można by pochwalić, ale Güler według mnie wyrasta tutaj na tą postać numer 1. Zresztą czytając sobie na temat tego spotkania na różnego rodzaju dziennikach europejskich, zagranicznych, Güler przedstawiany jest jako kluczowa postać numer 1 tureckiej kadry w tym spotkaniu, więc my również wskazujemy na niego. Przy okazji tego punktu ja sam się jeszcze zastanawiałem nad ewentualnym wyborem Müldera, ale jednak Arda Güler nam się popisał dużo większym wpływem na ofensywę, aczkolwiek nie można tego odjąć samemu Mülderowi, bo jako prawy obrońca nie dość, że strzelił piękną bramkę, do tego też harował naprawdę nam na całej długości prawej strony jako ten prawy obrońca, więc minimalne wyróżnienie również dla tej osoby. Przy okazji partacza dnia problemu za wielkiego nie było. Jak przy okazji MVP dnia mogliśmy wykluczyć kogoś ze spotkania pomiędzy Portugalią a Czechami, tak tutaj musimy na pewno wykluczyć zarówno Turków, jak i Gruzinów i wybierać spośród Portugalczyków czy też Czechów. I powiedzmy sobie szczerze, kiedy patrzymy na spotkanie drugie z wczorajszego dnia, no to wybór może być tylko jeden. A jest nim oczywiście Robin Hranacz, czyli osoba, która była niesamowicie pechowa, trzeba to powiedzieć, ale jednak sporo dołożyła do tego, żeby Portugalczycy mogli strzelić te dwie bramki. Oczywiście Portugalczycy stworzyli sobie niemałą liczbę sytuacji, jednakże dopiero po dwóch farfoclach Robina Hranacza to oni strzelili te dwie bramki. Jeżeli można jeszcze go bronić za tego pechowego samobuja, gdzie według mnie największą winą Należy obarczyć bramkarza, który w głupi sposób sparował piłkę zaraz przed siebie, zamiast jakoś bardziej do boku, wiedząc, że przede wszystkim tam będą nabiegać obrońcy. No nabił Hranacza, więc pechowy tutaj akurat obrońca czeski, ale słuchajcie, druga bramka Portugalii, Hranacz ma obowiązek tę piłkę wybić. On nie może się tak majtnąć, jak zrobił to w tej sytuacji. Więc Hranacz raczej przy okazji wyboru partacza dnia jest wyborem, który się jak najbardziej broni i ciężko mi tutaj szukać kogoś innego, ale jeżeli wy kogoś takiego widzicie, to napiszcie w komentarzu. Przy okazji bramki dnia mamy niemały problem, ponieważ wiąże się ten wybór z kłopotem bogactwa. Mamy do wyboru bramkę Provoda, bramkę Gülera, o której już trochę powiedzieliśmy, czy też bramkę Myldyra. My jako ekipa piłkarzyków postanowiliśmy postawić na bramkę Myldyra. Jednak to uderzenie z pierwszej piłki z woleja, niesamowicie silne, najście perfekcyjne, najbardziej nas kupiło, ale jeżeli wy uważacie, że piękniejsza była bramka czy to Gülera, czy Provoda, to macie do tego pełne prawo, żeby tak uważać. Te bramki wszystkie są przepiękne, ale my jednak stawiamy na pierwszą bramkę Turków w starciu z Gruzinami. Przy okazji kontrowersji dnia tutaj wybór jest ze strony Adama i prosta jest bardzo ta sytuacja. Pewnie pamiętacie, co się stało chwilę przed tym, jak bramkę na 2-1 stracili Czesi. Jeżeli nie pamiętacie, no to już przypominam. Akcja ma miejsce blisko pola karnego Portugalczyków. Po lewej stronie akcję tworzą Czesi i ma być korytarzem na wolne pole wypuszczony Doudier. Jednakże ten, uwaga, jest skasowany w pewien sposób przez Semedo. Co się dzieje? Sędzia w tamtej sytuacji powinien podyktować rzut wolny dla Czechów. To się jednak nie dzieje, on puszcza akcję dalej. Akcja jak się kończy? Rzutem od bramki dla Portugalii. Więc tak jakby jest koniec tamtej akcji i początek nowej. Portugalia rozpoczyna akcję od własnej bramki, po której no niewiele później mamy akcję, po której Conceição strzela bramkę na 2-1. Ale co by było, gdyby przede wszystkim piłka nie wyszła najprawdopodobniej na rzut od bramki, tylko powiedzmy, że piłkę przejąłby Semedo i w miarę szybko zagrał ją tam do Pedro Neto, ten do Conceição i byłaby bramka na 2-1. Wtedy VAR mógłby się cofnąć do tego faulu i stwierdzić, był faul w build-upie. Nie zostało to zauważone przez sędziego, jest to rażący błąd. Cofamy bramkę, a Czesi mają rzut wolny blisko pola karnego Portugalczyków. Już pomijam fakt, że taka powinna być decyzja sędziego w postaci przyznania Czechom rzutu wolnego, no ale nie zauważył on tego, a z uwagi na to, że piłka wyszła na rzut od bramki, piłka wyszła po zagraniu Czechów poza linię końcową, on nie mógł do tego wrócić, a VAR również.
Adam powiedział mi, że równie dobrze VAR nie mógłby się nawet cofnąć do tej sytuacji w momencie nawet gdyby ta piłka nie wyszła na rzut od bramki, ponieważ to wszystko zależy od tego, jak długo ta akcja Portugalczyków by przebiegała. Więc sytuacja dość skomplikowana, ale powiedzmy sobie szczerze, błąd w wykonaniu sędziego głównego miał miejsce, bo powinien być rzut wolny dla Czechów. Jak inaczej ten mecz mógłby się potoczyć, gdyby tam był rzut wolny dla Czechów? Nie wiem, czy Portugalia ten mecz by wygrała, więc kontrowersja na pewno nie mała. Przy okazji zaskoczenia dnia, czyli ostatniego naszego punktu, powiedzmy sobie szczerze, że ciężko było wybrać jakieś jedno konkretne zaskoczenie. Ja akurat postanowiłem wybrać przesiadywanie do końca na boisku Cristiano Ronaldo. Słuchajcie, Martinez naprawdę na pewno rozwścieczył obóz portugalski tym, jak późno przeprowadził zmiany. Koniec końców je przeprowadził i dały one mu bramkę na 2-1, a jednocześnie też zwycięstwo. Jednakże, słuchajcie, Portugalia na pewno zawiodła. Zawiodła, bo tym niezbyt ruchawym przodem ataku nie miało jak rozbić tej defensywy Czechów. Uwierzcie mi, że Ronaldo dużo więcej by zyskał, gdyby miał obok siebie takiego Diogo Jotę od początku meczu. Wiele osób wskazywało, że niezbyt tutaj będzie korzyści z tej kreatywności Bernardo Silvy czy też Bruno Fernandesza, kiedy za bardzo nikt nie wbiega na wolne pozycje, bo Ronaldo, powiedzmy sobie szczerze, był bardziej takim focal pointem. Oczywiście on miał te zagrania, miał strzały, jednakże raczej większość Portugalczyków, nie wiedzieć dlaczego, prosiła o podania raczej do nogi, aniżeli gdzieś na wolne pole. Takich zagrań na wolne pole było mało, jeżeli już miały miejsce, no to głównie z uwagi na zagrania <clears throat> Bruno Fernandesza, piękny mecz w jego wykonaniu. Jednakże było tego za mało, dużo, dużo za mało było tego ruchu z przodu, więc o te zmiany Martineza się prosiło, a jednocześnie też według mnie prosiło się o zdjęcie samego Cristiano Ronaldo. Pomimo tego, że to on sam blisko był tego, żeby strzelić bramkę na 2-1, bo piłka uderzyła w słupek, potem dobijał Jota, jednakże wiadomo, że był spalony. Ale słuchajcie, ja uważam, że Ronaldo mógł być w tym meczu postrzegany jako swego rodzaju hamulcowy z uwagi na jego statyczność. Powiedzmy sobie szczerze, Portugalia potrzebuje z przodu dużo więcej ruchu, a jeżeli już Ronaldo jest, to przydałaby mu się obok osoba, która będzie gwarantowała ten ruch cały czas, bo to również przyjdzie z korzyścią dla samego Ronaldo. Nie mówię, że jest hamulcowym, na pewno, Bo był groźny, gwarantował strzały, akcje, podania, ale jego obecność mogłaby być dużo lepiej wykorzystana, gdyby to się nie skupiało aż tak na nim. Ponadto Portugalia zawiodła chociażby takimi występami jak Rafaela Leão, bo jego decyzyjność też nie była najlepsza na boisku wczoraj. No ale wydaje mi się, że ta symboliczna obecność Ronaldo do samego końca, też z uwagi na jego wiek, może być swego rodzaju zaskoczeniem. No i słuchajcie, biorę telefon do ręki, patrzę na dzisiejsze mecze i szybko typuję, co ja dzisiaj przeczuwam. A przeczuwam raczej wygrane faworytów, powiedzmy sobie to szczerze. Zaczniemy sobie od meczu ostatniego, którym jest spotkanie Szkotów ze Szwajcarami. Według mnie Szwajcarzy ten mecz wygrywają, jakieś takie lekkie 2-1. Szkoci sobie zrobią nadzieję, ale według mnie Szwajcaria wygrywa. Niemcy wygrywają z Węgrami raczej bez problemu. Wydaje mi się, że tutaj gospodarze po tym, co zaprezentowali w pierwszym meczu, nie powinni mieć więcej problemów, aczkolwiek Węgrzy powalczą, podobnie jak Szkoci. Chorwacja, Albania, podrażniona duma Chorwatów powinna pozwolić im wygrać z Albańczykami, którzy ponownie pięknie się nam zaprezentują. Więc ja raczej tutaj większych niespodzianek nie wróżę, aczkolwiek jak ostatnio wróżyłem też pewniaczki, no to się nie poszczęściło. A ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, jak się podobało, jakie są Wasze wybory odnośnie poszczególnych punktów. I widzimy się następnym razem. Dzięki, pa, cześć!